Cześć! Końska Dawka Rozwoju jest trochę na urlopie, a trochę o sobie przypomina. I w myśl bycia na urlopie mam dla Ciebie do rozważań inspirację, przysłowie dotyczące koni. Czasem trzeba zsiąść z konia, by zobaczyć, dokąd prowadzi droga. I zapraszam Cię do powtórkowego odcinka o feedbacku, o rozpoznawaniu, czym są fakty, w jaki sposób możemy mówić o faktach, ale najpierw, żeby mówić o faktach, to trzeba dokładnie wiedzieć, jak rozpoznawać, czym są fakty i tam podaję Ci taki myk, taką podpowiedź właśnie, jak rozpoznać, czym są fakty. I w ogóle zapraszam Cię do posłuchania całej serii o feedbacku. To są odcinki od 19 do 26. I dzięki serdeczne za dziś. Pięknego wypoczynku, dobrego słuchania. Pozdrawiam serdecznie. Cześć.
Cześć. Nazywam się Anna Zdzieszyńska i zapraszam Cię do wysłuchania podcastu Końska Dawka Rozwoju. Podcast ten jest o rozwoju i dla osób, które chcą się rozwijać, a konie są bohaterami historii i tłem do pytań, które mogą Ciebie zainspirować do pracy nad sobą. Cześć! Zapraszam Ciebie dzisiaj na drugą część rozważań dotyczących informacji zwrotnej i chcę przypomnieć Tobie model udzielania informacji zwrotnej, który funkcjonuje na rynku jako akronim FUKO. Akronim, czyli pierwsze litery są początkiem słów, które oznaczają pewnego rodzaju kryteria, którym powinna informacja zwrotna podlegać, czyli ten model FUKO. I pierwsze litery to jest F jak fakty, U jak uczucia albo ustosunkowanie się, Twoje ustosunkowanie się do tego, co się wydarzyło, K jak konsekwencje dla sprawy, która się wydarza, czyli coś, co jest istotne dla Ciebie, i O jak oczekiwania, tutaj wyrażane w formie prośby. I o tym modelu będę opowiadać w konwencji, czy w myśl idei porozumienia bez przemocy, która jest mi bardzo bliska, której uczę się cały czas, którą praktykuję cały czas i chciałabym osiągnąć mistrzostwo, żeby udzielać informacji zwrotnej tylko i wyłącznie w myśl porozumienia bez przemocy i właśnie w modelu FUKO. Dziś fakty. Fakty. Marshall Rosenberg, twórca tej idei porozumienia bez przemocy, nazywa też ten pierwszy etap spostrzeżeniami, czyli to, co zauważyłaś, to, co zauważyłeś. Też możesz powiedzieć, że moim zdaniem, tak, czy to jest Twoja opinia, ale jeśli jest powiedziana faktycznie w Twoim imieniu, albo faktycznie przedstawiasz fakty. O, faktycznie przedstawiasz fakty, ale mi się też tutaj gra słów uruchomiła. I tak jak patrzę na konie, na ile one działają w oparciu o oceny albo w oparciu o fakty, to oczywiście, że one w jakiś tam sposób sobie wartościują to, co się wydarza, ale przede wszystkim dla nich podstawą reakcji jest to, co usłyszą, zobaczą, wyczują. Czyli jest smaczna, jadalna trawa, może ją zjeść, pochyla się, zjada. Krzyknie ktoś nagle, odwraca się, żeby zobaczyć, o co chodzi. Pamiętam taką sytuację, kiedy galopowałam w lesie i nagle koń mi bardzo mocno odskoczył. Jak odwróciłam głowę, ponieważ koń widzi inaczej niż my, czyli widzi prawie 360 stopni, czyli prawie dookoła siebie. W związku z tym ja patrzyłam przed siebie, koń też zobaczył to, co jest z boku i odskoczył. No i ja jak odwróciłam głowę, to zobaczyłam, że tam leży lodówka. Czyli faktem jest, że leżała lodówka. Koń odskoczył, nie dlatego, że sobie pomyślał, że ta lodówka mnie zje, albo o, lodówka, to co z tym zrobię, albo o, lodówka, nie powinno jej być w lesie. Po prostu zobaczył lodówkę i jego to zaskoczyło i odskoczył. Fakt, jest lodówka, odskakuje. Pewnie jakaś tam ocena, bo nie wiem, co to jest. Pewnie coś tam w mózgu konia się dzieje. Natomiast faktem było to, że była lodówka. Jakby leżało zwalone drzewo, pewnie by nie odskoczył, bo to byłby totalnie inny fakt i inaczej by ten fakt ocenił. I teraz konie reagują zawsze na każde nasze zachowanie, na wszystkie sygnały z otoczenia i czytają z otoczenia. I my ludzie tak samo reagujemy na wszystko to, co się dzieje w naszym otoczeniu. Natomiast my bardzo szybko chcemy oceniać. Konie nie mają pomysłu, żeby sobie stać w boksie i myśleć, o, przyjdzie po południu, będzie pewnie zła i wtedy zacznie na mnie krzyczeć, albo będzie miała jakieś gwałtowne gesty, będzie wykonywać, albo przyjdzie i coś tam. Nie? Nie myśli sobie, o, przyjdzie i da mi marchewkę. No ale w momencie, kiedy przychodzę i mam marchewkę, to dla niego jest jednoznaczne, daj mi marchewkę, tak? I on reaguje na tą marchewkę, a nie na wyobrażenie marchewki. Czyli on czuje, koń czuje złość, czyli na przykład jak ja wchodzę zła i rozdrażniona do jego boksu, czy w ogóle do stajni, to koń to czuje i reaguje na te moje emocje. Natomiast w momencie, kiedy wyczuje to i jest to dla niego, to jego spostrzeżenie jest faktyczne, tak? Że faktycznie się dzieje, a nie, że on sobie wyobraził, że a pewnie dzisiaj poniedziałek to przyjdzie rozdrażniona. I moja definicja faktów, którą uwielbiam podawać uczestnikom szkoleń, warsztatów rozwojowych i mam nadzieję, że Tobie też się spodoba, to jest definicja, że fakt to jest wszystko to, co nagrałaby kamera z włączoną wizją i fonią. I fakty dzieją się w przeszłości i w teraźniejszości. Czyli albo włącz sobie kamerę i patrz, co nagrywa i odnoś się do tego, co faktycznie nagrywa kamera, albo wyświetl sobie tę taśmę, którą nagrała i zobacz, jakie były fakty. Czyli nie, że się drze jak rozdarte prześcieradło, nie, że jest głupia, Tylko kamera na przykład nagrałaby pewną głośność, która się podnosi, różnicę w tonie, nagrałaby nie zamknęłam, nie zrobiłam czegoś, nie? Głupio się zachowałam, nie zamknęłam, czyli kamera by nagrała, że nie zamknęłam drzwi na klucz na przykład, a nie, że jestem głupia. Ja mogę ocenić, że głupio się zachowałam, ale to już jest ocena. Czyli to, co widzę, to, co słyszę, to będzie faktem, jeszcze jak odpowiednio to nazwę, a nie, że wykombinuję, ja dam interpretację i mówię, że to jest fakt. Oczywiście mam prawo interpretować, mam prawo oceniać, natomiast zachęcam do tego, żeby mówić o faktach jako faktach, a opiniach jako opiniach i rozdzielać te dwie rzeczy. Mam pytania dla Ciebie. Czy jaki jest Twój sposób na rozróżnianie faktów od opinii? Co Ci może dać udzielenie feedbacku, jeśli udzielisz go prawidłowo? I co sobie postanawiasz? Co Ci może dać znajomość modelu prawidłowego udzielania feedbacku i skupienia się na rozpoczęcia udzielania informacji zwrotnej od faktów? Jakie jest Twoje postanowienie, jeśli chodzi o fakty? Dzięki za dziś. Pozdrawiam. Cześć.